Niech Bóg błogosławi Polskę, moją ojczyznę i wszystkich rodaków.
Się byli spotkać za kościołem, za tym mur, murem.
No.
Jak Niemcy weszli, to yy, Bolek niejaki Rosa, on był piekarzem i chcieli jego wziąć, zabrać go. A on zauważył i zaczął uciekać. Zaczął uciekać i, i, i wtedy przez, przez parkan naprzeciw kościoła i za, za kościół, za ten mur, mówi, pójdzie do chłopaków. Tak się, tak się, zarządzenie takie było. I zauważyli go i zabili go. A Niemcy obtoczyli. Patrzę, Niemcy idzie. Ja mówię, trzeba uciekać, bo Niemcy tu niedaleko są. A matka mówi, nic, nic nie ucieka, nic, kosz dalej. I kosze, kosze, dalej kosze. Patrzę, Niemiec podchodzi blisko i, i, i do mnie mówi, o, gut, gut, że ja dobrze robię. Trzeba było budować dom. To ja o ten dom, co ja to, to, to też ile ja pracy włożyłem na to, żeby ten dom dla dzieci był, żeby, bo tylko nas dwoje było, to i stodołę pobudowałem i, i ten dom też pobudowałem, żeby to dzieci miały gdzie mieszkać. To się wszystko robiło dla, po, po ludzku się robiło. Ale co, co dla Boga znów trzeba było, to ksiądz Filipowicz jak był, to zrobił jasełkę, teatr jakieś i to dużo, dużo pieniędzy włożyło się na, na te stacje, co są w kościele naszym. Ja jak byłem do szkoły chodziłem, to byłem, to ja byłem harcerzem. Harcerzem jak byłem.
A, a harcerz to przysięgał, że nie będzie wódki pił, ani papierosów nie, nie będzie palił. To, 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 to źle było?
Dobrze.
Ja do tej pory tak sobie pomyślałem, jak ja zaoszczędziłem do papierosa, to ja mogę sobie kupić rower już, albo co. A co, a co ta wódka warta jest?
Wino tylko swojskiej roboty.
Jak,
Tak troszeczkę, no.
No.
jak ja byłem w teatrze, graliśmy, graliśmy w teatrze, to ja trzeba było papierosa zapalić, czy nawet wódki wypić. To jak się pociągnąłem papierosa, to później aż mi głowa bolała za dwa dni. Ja każdy czas wykorzystywałem, cały, cały czas ja liczyłem na to, żeby wykorzystać czas.
Dzieci.
Jak się wykorzystało czas, to coś, coś było, coś, widok jakiś. Wszystko się robiło dla dzieci. Wszystko smakowało. Kartofle lepiej smakowały.
U nas na...
Kapusta, kapusta z grochem jak się gotowało.
Też dobra.
Dobra była ta, zdrowa.
Krowa w domu była żywicielką u nas.
Chleb czerstwy, nie czerstwy, jadło się. Pieniądze, pieniądze tak, pieniądze. Zdrowie pierwsze. Jakie zdrowie to Żydzi to tak mówili, lepiej łód szczęścia jak, jak worek złota. Żydzi tak mówili.